Którą omawiamy.
Cały czas. Przejście kobiet i mężczyzn po 40 latach pracy. Czy Państwo na przykład uważają, że należałoby ten wiek 67 obniżyć, a dać tę drugą możliwość, czy jeszcze jakaś inna konfiguracja?
Ja uważam, że w ogóle jest to dość ważny temat do dyskusji, w ogóle jeżeli chodzi o nasze emerytury. Można by długo tutaj rozmawiać na temat w ogóle systemu, przez który dostajemy te emerytury, albo raczej ich nie dostajemy. Więc myślę, że tematem do dyskusji jest w ogóle cała kwestia emerytur i tego 40 lat na pewno jest dużo lepszym wyjściem niż to, które jest w tej chwili oferowane i które obowiązuje. Natomiast jeżeli chodzi o kwestię emerytur, no w tym kraju jesteśmy niewolnikami, bo i tak musimy je odkładać na nie. Nikt nie mamy, my o tym nie decydujemy. Ktoś wyciąga nam z kieszeni i bierze i robi z tym, co chce, więc to jest tak, jakbym mówił jako niewolnik, czy fajny, czy będę pracował do 70 roku życia, czy mi wcześniej dadzą odejść na przykład. To jest taka dyskusja trochę bez sensu.
Ale zdaje sobie Pan sprawę z tego, że oczywiście dla wielu osób, które rozpoczynają pracę bardzo wcześnie, to te 40 lat stażu pracy może oznaczać wcześniejszą emeryturę, ale dla wielu będzie to oznaczało późniejszą emeryturę, zwłaszcza że wielu i wiele z nas jest zatrudnianych
No. No dlatego mówię, że na pewno jest dużo lepsza
Zwłaszcza dla kobiet.
nie na umowy o pracę, które są składkowane, tylko na umowy cywilnoprawne, tak zwane śmieciowe.
No wiadomo, na umowy tak zwane, tak.
Więc wtedy ta <laughs> no proszę.
Choćby ja nawet.
W związku z tym ta emerytura by się jeszcze odciągała w czasie.
Tak, ale już ja myślę, że cała do reformy tak naprawdę powinna pójść, tak naprawdę powinniśmy zreformować cały system związany z emeryturami, bo tak jak wcześniej powiedziałem, my nie mamy wpływu na to. Stworzono piramidę finansową, którą pokrywamy, która przybiera coraz większy obrót. Z naszej kieszeni wyprowadza się 70% pieniędzy z naszych wypłat. Mamy dostać jakieś emerytury. Ja nie wiem, ja chyba 80 zł w tej chwili mam emerytury.
Ale to co zrobić? To co można zrobić?
Co zrobić?
W jaki sposób zmienić ten system?
Tak naprawdę żyjemy w kraju, który nie ma fundamentów. Żyjemy, pani mówi o umowach śmieciowych, ja mówię, że w tej chwili śmieciowe mamy emerytury, tak jeżeli już rozmawiamy.
Ale co zrobić w zamian? Co?
Więc w tej chwili w zamian za to jest, jeżeli pani chce znać stanowisko ruchu, to stanowisko jest takie.
Zlikwidować OFE? Zlikwidować ZUS? Tak? Bardzo.
Zbudować wreszcie fundamenty, bo żyjemy na kupie śmieci. Rozmawiamy w tej chwili o wymianie okien, o tym, jak sobie pomalujemy pokój, ale tak naprawdę dalej nie ma fundamentów, więc o tym nie rozmawiamy. Więc jeżeli zrobimy dobrze fundamenty, to dokładnie będziemy wiedzieli, ile lat powinniśmy przepracować i w jakich warunkach odprowadzać swoje składki emerytalne tak naprawdę, bo będziemy decydowali o sobie, a dzisiaj o sobie nie decydujemy. Jesteśmy niewolnikami, ktoś za nas decyduje i taka jest prawda. Politycy wykazują się największą ignorancją w tej kwestii tak naprawdę od samego początku. Już nie wspomnę, że nawet no to już jest kupa lat, no. Zważając na to, że mamy system.
A proszę mi tylko powiedzieć, bo ja dlatego tak dopytuję, bo bardzo trudno jest znaleźć jakby ostateczną deklarację Komitetu Kukiz, jeśli chodzi między innymi o tę kwestię. Czy jest wciąż aktualny wasz postulat, żeby obniżyć wiek emerytalny do 55 roku życia dla mężczyzn i do 50 dla kobiet?
To ja pani mówię, deklarację.
Bo taki między innymi się pojawił.
Myślę, że to pytanie bardziej do Pawła, jeżeli chodzi o to. Nie ma takiej ogólnej, my nie jesteśmy partią polityczną, wódz nic nam nie kazał.
Natomiast, tak jak mówię, no my potrzebujemy oddolnego wyczyszczenia całego. Powinniśmy postawić fundamenty tego kraju. Jeżeli nie mamy fundamentów tego kraju, to co za różnica, kto nas okrada, czy będziemy mieli 40 lat, czy będziemy wolności. Tak, to jest tragedia. No. To jest dyskutowanie o tym, czy lepsza jest dżuma, czy AIDS. No.
Ale rozumiem, że to budowanie fundamentów rozpoczniecie od likwidowania, bo tutaj czytam likwidacja ZUS, likwidacja...
Tak.
Okej. Najpierw likwidujemy, potem budujemy. Andrzej Szejna, Zjednoczona Lewica. Bardzo proszę o wypowiedź. Pan również był za, ale
Tak, a propos końcówki, w Nowej Zelandii się to udało. W Islandii też. Można zburzyć i zbudować. Bardzo szybko, bez rozlewu krwi.
ciekawe, czy uda się w Polsce. Andrzej